Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Chciałbym wszystkich serdecznie przywitać w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wiecie, to wielka łaska, że dzisiaj Bóg darował nam kolejny dzień, że możemy tutaj być, że Bóg zbudził nas, że Bóg otworzył nasze oczy, że dał siły, że możemy wstać z naszego posłania, że dał możliwości, aby tutaj przybyć. Chwała Jemu za to.
Chwała Bogu.
Wiecie, tak krótko chciałbym się podzielić tym, co od pewnego czasu jest na moim sercu. Śpiewaliśmy teraz tak piękną pieśń. Pójdź doń pełen ufności i wiary. Kochani, nasz Pan chce, abyśmy przychodzili do Niego pełni ufności i wiary, gdyż On jest Bogiem, który może wszystko. On ma wszelką moc na niebie i na ziemi. I w śpiewniku też mamy taką pieśń, którą czasami w naszym zborze śpiewamy pod numerem 1201. I chciałbym przeczytać słowa tej pieśni. Nim wyszedłeś dzisiaj z domu, czyś pomodlił się, czyś poprosił Zbawcę swego, by cię chronić chciał od złego. Dzisiaj cały dzień. Jakaż siła jest w modlitwie, ona zmienia noc na dzień. Gdy więc słabniesz życia w bitwie, klęknij, pomódl się. Gdy twe serce złość napełnia, czy ty modlisz się, czy o łaskę prosisz z nieba, byś przebaczyć mógł co trzeba, gdy ktoś skrzywdzi cię. Doświadczenia chwilę ciężką, czy ty modlisz się? Kiedy dusza w smutku płacze, czyś do nieba wzniósł swe oczy, skąd Bóg balsam śle? Jakaż siła jest w modlitwie, ona zmienia noc na dzień. <clears throat> Chciałem przeczytać fragment Bożego Słowa z Ewangelii Łukasza z 11 rozdziału. Ewangelia Łukasza, 11 rozdział od 5 wersetu. I rzekł do nich: któż z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy, powie mu: przyjacielu, pożycz mi 3 chleby, albowiem przyjaciel mój przybył do mnie, będąc w podróży, a nie mam mu co podać. A tamten z mieszkania odpowie mu: nie naprzykrzaj mi się, drzwi już są zamknięte, dzieci moje są ze mną w łóżku, nie mogę wstać i dać ci.
Powiadam wam, jeśli nawet nie dlatego wstanie i da mu, że jest jego przyjacielem, to dla natręctwa jego wstanie i da mu, ile potrzebuje. A ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Gdzież jest taki ojciec pośród was, który, gdy syn będzie go prosił o chleb, da mu kamień? Albo gdy będzie go prosił o rybę, da mu zamiast ryby węża. Albo gdy będzie go prosił o jajo, da mu skorpiona. Jeśli więc wy, którzy jesteście źli, umiecie dobre dary dawać dzieciom swoim, o ileż bardziej Ojciec Niebieski da Ducha Świętego tym, którzy go proszą. Chwała Bogu za Jego słowo. Wiecie, jakiś czas temu, jeszcze pod koniec roku szkolnego, ja miałem międzyzmianę i mój pierworodny syn miał na późniejszą godzinę do szkoły i żeśmy się umówili tak, że ja go podwiozę do miasta, już tam niedaleko szkoły. I on właśnie chciał, żeby jeszcze przed szkołą podwieźć go do McDonalda. I powiedziałem ok. I no, przyszła ta godzina, wsiedliśmy do samochodu, jechaliśmy. I tak postanowiłem, że jeśli on nie poprosi mnie, to nie dam mu żadnych tam pieniążków na to, co chciał. Wiecie, tak jedziemy, coś tam rozmawiamy, no i nic. I jedziemy, już dojeżdżamy do miejsca, już zwalniam, bo jest taka zatoczka, żeby go wysadzić. I w momencie, kiedy on otwiera drzwi, mówi: tato, nie dorzuciłbyś mi coś na maka? Wiecie, ja wtedy wyciągnąłem i dałem mu parę groszy. Ale wiecie, kiedy ta sytuacja miała miejsce, może taka przyziemna i taka może trochę humorystyczna, przyszło mi od razu taka myśl, jak Bóg postępuje, jak Bóg patrzy na nas. I wiecie, my jako rodzice cieleśni lubimy dawać dobre dary dzieciom, lubimy dawać prezenty naszym dzieciom. I generalnie sprawia nam to ogromną radość, kiedy widzimy, że nasze dzieci się radują, cieszą. I bardzo często robimy to bezinteresownie, po prostu, no nie wiem, może kupujemy coś i dajemy to dziecku, pomimo tego, że ono nas o to nie poprosiło. Czasami kupujemy, dajemy coś dziecku, dlatego że ono nas o to poprosiło. Czasami wystarczy, że poprosiło nas raz i my już to czynimy, a czasami to trwa dłużej, to dziecko nas prosi, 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 prosi i dopiero po jakimś czasie ulegamy tej prośbie i to dziecku dajemy. I tak naprawdę, wiecie, Jaka siła jest w modlitwie? Ona zmienia noc na dzień. Wiecie, i czytamy, kiedy patrzymy chociażby na apostoła Pawła, który był tak używany przez Boga i który nawet czytamy, że nawet chustki, opaski, które dotknęły go, były zanoszone do chorych i byli uzdrawiani ci chorzy, były złe duchy odstępowały, były wyganiane. Zobaczcie, taki apostoł Paweł, on, czytamy, prosił 3 razy w swojej sprawie. Czytamy, że został wbity cierń w jego ciało, jakby posłaniec szatana, który mu doskwierał. I on prosił raz, nie było żadnej odpowiedzi. Tak myślę. Znaczy czytamy, że po trzecim razie. Drugi raz nic. I dopiero na trzeci raz, kiedy czytamy, że Bóg odpowiedział, dosyć masz, kiedy masz łaskę moją. I wiecie, my może przychodzimy do Boga i tak naprawdę może prosimy raz, nie ma żadnej odpowiedzi i może już zaprzestajemy. Panie, ale my, jeśli to jest zgodne z wolą Bożą, my mamy prosić Boga i nie ustawać. Czytamy o naszym Panu Jezusie Chrystusie, kiedy On był na ziemi, kiedy On był przed śmiercią, poszedł do ogrodu Getsemane, to czytamy, że On poszedł modlić się raz. I On modlił się, przyszedł do uczniów, zobaczył, że oni zasnęli, zbudził ich i poszedł drugi raz się modlić. I znowu przychodzi, patrzy, oni znowu śpią. I czytamy, on poszedł trzeci raz i modlił się tymi samymi słowy. Zobaczcie, nasz Pan Jezus Chrystus daje nam przykład, aby nie ustawać, lecz aby modlić się. I nawet tymi samymi słowy prosić naszego Boga, błagać Go. Wiecie, ja też kiedyś miałem takie zdarzenie w swoim życiu, które ostatnio mi się też przypomniało właśnie, jak kiedy przeczytałem ten fragment. Wiecie, mając 18 lat, jechałem gdzieś tam w pewne miejsce pod Krakowem i no, śpieszyłem się może dosyć. I była fajna, szeroka droga. Może widoczność nie była najlepsza, bo była mgła, ale fajna, szeroka droga i wiecie, przed szczytem wzniesienia zacząłem wyprzedzać samochód, czy samochód, już nie pamiętam, ale zacząłem wyprzedzać, podwójna ciągła. Kiedy zacząłem wyprzedzać, jeszcze zobaczyłem, że jest przejście dla pieszych, jeszcze obok jakaś tam znak, że szkoła. I wiecie, kiedy byłem na szczycie już wzniesienia, jeszcze na przeciwległym pasie ruchu, zobaczyłem, że na poboczu stoi opodal niebieski samochód. I wiecie, jak zobaczyłem, że postać w niebieskim ubraniu tak energicznie zaczyna wychodzić z tego samochodu w moim kierunku, to mi się gorąco zrobiło, dość mocno.
I wiecie, na tamten czas zatrzymała mnie policja. Na tamten czas przekroczyłem, można powiedzieć, wszystkie możliwe, największe, co można było przekroczyć, to ja w tamtym momencie przekroczyłem, bo nadmierna prędkość, podwójna ciągła, wzniesienie, przejście dla pieszych, szkoła, zła widoczność. I wiecie, on mnie zatrzymał i wiedziałem, że no źle zrobiłem, że tak zrobiłem, ale wiecie, zacząłem go prosić, żeby nie puścił wolno, że wiem, że źle zrobiłem, wiem, że tak się nie powinno robić, że no, popełniłem wykroczenia. Ale prosiłem tego pana policjanta, żeby mnie puścił, że nie pracuję, bo na tamten czas jeszcze się uczyłem, że samochód od rodziców, że nie mam pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, i taka zdarta płyta. Ja stałem i prosiłem, stałem i prosiłem, stałem i prosiłem. Myślę, że ten policjant miał mnie już serdecznie dość tak naprawdę. On tam w międzyczasie jeszcze łapali jakieś inne samochody, a ja stałem w pobliżu i cały czas, no proszę, żeby mnie pan puścił. I wiecie, to chyba trwało z pół godziny, tak mniej więcej. I wiecie, on mnie w końcu puścił bez niczego. Nie dał mi żadnego mandatu, nie dał mi nic. Wiecie, ja podziękowałem. Wiedziałem, że no, zrobiłem wykroczenie, duże, bardzo duże. Ale wiecie, ja byłem nieustępliwy w tym proszeniu tak naprawdę. I pomimo tego, że starałem się skruchę wypowiadać i prosić go o to, żeby mnie puścił. I wiecie, to odniosło skutek. To, że ja nie ustąpiłem w tym, to właśnie no, pojechałem wolno dalej. I wiecie, nasz Pan, znaczy chciałbym to odnieść do duchowego, że generalnie jeśli my raz się o coś pomodlimy, to my widzimy, no może, no przecież się pomodliłem, przecież mój Bóg słyszy, przecież mój Bóg wie i to wystarczy. Ale ja myślę, że Bóg chce, abyśmy ciągle do Niego przychodzili i abyśmy otwierali nasze serca, abyśmy właśnie prosili Go. On chce nam dawać to, co dobre, to, co najlepsze. I wiecie, czy my przychodzimy do Boga właśnie tak, z taką determinacją, można powiedzieć. Ja mogę o sobie powiedzieć, kiedy ja prosiłem i chciałem, żeby Bóg mnie ochrzcił Duchem Świętym, gdzie ja na tamten czas było dość duże działanie właśnie na Podlasiu, pojechałem tam do zboru i tam naprawdę była gorliwa modlitwa i modlili się też o mnie. I wiecie, to naprawdę była, no można powiedzieć, ogień szedł, ale w tamtym czasie Bóg mnie nie ochrzcił, ale ochrzcił troszeczkę później na zjeździe gdzieś w innym miejscu, ale wiecie, ja miałem pragnienie i ja wołałem do Boga o to. I tak sobie pomyślałem, czytamy w Bożym Słowie na przykład, że kto Kto jest ochrzczony Duchem Świętym, dlatego ten, kto mówi językami, niechaj się modli o dar wykładania ich. I tak mówię o sobie, czy we mnie jest taka determinacja, jak wtedy chciałem, aby Bóg mnie, prosiłem Boga, aby Bóg mnie ochrzcił, czy też modlę się o inne dary, czy ja proszę Boga o to, aby Bóg błogosławił. I wiecie, Bóg chce właśnie dawać to, co najlepsze, ale czy my prosimy Go, czy z ilu błogosławieństw my siebie tak naprawdę okradamy, przez to, że my nie przychodzimy do Boga, że my myślimy, a z tym nie warto, to Bóg i tak wierzę, że tak będzie. Kochani, mamy przychodzić i prosić, tak jak czytaliśmy, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Wiecie, wczoraj, myślę, mieliśmy taki dobry czas i tych zgromadzeń, które były wczoraj. Myślę, że jedna osoba z nas modliła się i o ten czas, aby Bóg pobłogosławił. Ale dzisiaj, kochani, kolejny dzień, kolejne zgromadzenia i czy my przynosiliśmy i te dzisiejsze zgromadzenia, aby Bóg pobłogosławił, aby Bóg zlewał swoją łaskę, aby Bóg właśnie tak obficie pobłogosławił ten czas. Czy to było na naszym sercu i my czy z tym przychodziliśmy do naszego Pana? Wiecie, jeszcze jest czas łaski, jeszcze mamy taki bardzo dobry czas, że jeszcze z Jego łaski możemy być i tutaj zgromadzeni. Myślę, że w wielu miejscach i państwach nie mają takiej już swobody, już nie mogą się tak swobodnie zgromadzać. A my jeszcze możemy korzystać z tego dobrego czasu, który Bóg przedłuża i dziękujmy Jemu za to. I przychodźmy do Niego i teraz, w tej chwili, aby przychodźmy i prośmy Go, szukajmy Jego oblicza, kołaczmy, otworzą nam. Jemu niech będzie chwała i cześć. Amen.